Michał Adam Wolski. Dla mojej żony Agnieszki. A kiedy latem, a kiedy jesteś przy mnie blisko, za oknem uśmiecha się słońce. Wtedy bezwiednie cię obejmuję, a dłonie mam takie drżące. A kiedy się uśmiechasz do mnie, kwiaty w ogrodzie pachną mocniej i zaglądają w nasze okno w nadziei, że je, nie mnie, dotkniesz. A kiedy szukasz pod powieką odbicia mych płonących oczu, nie tylko pragniesz go zobaczyć, lecz najprawdziwiej chcesz to poczuć. Gdy cię wśród ramion odnajduję znajomym kształtem twego ciała, to nam się ziemia z niebem łączy w jakąś nam tylko znaną całość. Niech kwitną kwiaty, świeci słońce, a pośród liści ptak zakwili. Twe wargi takie są gorące i nie ma na to lepszej chwili. Czytał Bogdan Dmowski.